Witam wszystkich na moim kanale w grze, jaką jest World of Warplanes. O, ptaszki tam chodzą. <laughs> Taki fajny smaczek. Dzisiejszym bohaterem będzie ten oto samolot radziecki myśliwski dziesiątego poziomu mig piętnaście. Zobaczmy, jakie on ma uzbrojenie. Dwa działka dwadzieścia trzy i jedno działko trzydzieści siedem milimetrów. No to się pomyliłem ostatnio, bo mówiłem, że trzydziestomilimetrowe. Przyjrzymy się tej pięknej maszynie i wejdziemy zaraz do bitewki. Otóż samolot ten, zaprojektowany pod koniec lat czterdziestych, zresztą podobnie jak F osiemdziesiąt sześć, pierwszy brał udział w wojnie koreańskiej i walczył z owymi F osiemdziesiąt sześć amerykańskimi. Walczyli na nim głównie piloci radzieccy i chińscy. Chociaż chyba koreańscy też, myślę, że też. Także widać ze względu, widać, jeżeli chodzi o uzbrojenie, że raczej planowano ten samolot jako myśliwiec przechwytujący do zwalczania bombowców. No powiedzmy sobie szczerze, nie było potrzeba aż tak potężnych działek, żeby zwalczać myśliwce. Jak dowiodła wojna koreańska, dwanaście siedem milimetrowe karabiny amerykańskich samolotów równie dobrze zeszczeliwały myśliwce radzieckie. A taki duży kaliber powodował to, że myśliwiec przewoził małą ilość amunicji, więc można było krótko prowadzić ogień. Dodajmy do tego, że celowniki radzieckie były gorsze od amerykańskich. Jeżeli chodzi o straty obydwu stron, porównanie strat obydwu stron, to dopóki nad niebem Korei walczyły doświadczone jednostki radzieckie, to straty były dwa do jednego na korzyść Amerykanów. Chociaż to mo-, może to dziwi wszystkich, ale wynikało to bardziej z taktyki walki. Migi piętnaście musiały przede wszystkim atakować bombowce, więc w tej pozycji stawały się łatwym łupem dla myśliwców amerykańskich. <clears throat> No, mamy, jesteśmy, abstrahując od tej mojej wypowiedzi, nad pustynią amerykańską, a la westernową. No, ale wracając do wojny koreańskiej. Także straty nie kształtowały się tak źle na korzyść Rosjan. Dopiero później, kiedy właśnie tu Związek Radziecki popełnił błąd, ponieważ całą jednostkę doświadczonych pilotów wycofano z frontu, a zastąpiono je nowymi, niedoświadczonymi pilotami. Od razu wszystkich wycofali i zastąpili młodziakami. No i wtedy już się straty zaczęły zwiększać. Amerykanie byli w tym zakresie bardziej racjonalni, ponieważ pilotów wymieniano systematycznie, w małych grupach. Dzięki temu doświadczeni piloci mogli młodym, nowym pilotom przekazywać swoje doświadczenia i doszkalać ich. Więc poziom wyszkolenia jednostek był, utrzymywał się na stałym poziomie. Co bardzo ciekawe, przez całą wojnę koreańską, ze względu na to, że toczyła się ona nad Koreą Północną, kontrolowaną przez komunistów, nie udało się Amerykanom zdobyć ani jednego egzemplarza miga piętnaście. Próbowano, rozsywano ulotki do pilotów koreańskich, że dostaną pieniądze, jak zdezerterują na migu piętnaście, ale nic to nie dało. Dopiero po zakończeniu wojny pilot z Korei Północnej uciekł na migu piętnaście, chociaż nie wiedział o nagrodzie. Ła, coś nam na ogon musi się skupić. To ją dostał. Dopiero po wojnie koreańskiej Amerykanie mogli przebadać w locie miga piętnaście. Co to jest takie zwrotne? Ech, niemiecki samolot, myśliwiec nas zeszczelił. Inną taką ciekawostką jest to, że właśnie na bazie miga piętnaście zbudowano jeden z pierwszych radzieckich pocisków, kierowanych pocisków przeciwokrętowych. Co prawda zmieniono w nim aerodynamikę, ale minimalnie. I co jeszcze bardziej ciekawe, z tego pocisku zrobiono samolot, ponieważ zamierzano zbadać go w locie, więc ktoś wpadł na pomysł, że można w tym, on jest tak duży, że można w nim umieścić pilota i, i to taki paradoks, że z samolotu myśliwskiego zrobiono pocisk, z którego zrobiono po... <laughs> dalej zrobiono samolot. Później zrobiono samolot. Ale skupmy się na bitewce. Żeby tu coś się podleciało, a spróbujemy ten myśl, samolot szturmowy, żeby się nie rozbić, bo był wstyd na materiale. To jest właśnie to, co mówię. Że ciężko trafić, ale jak już trafimy, no to rzeczywiście efekt naszego ostrzału jest zacny. No i pilot ranny. Jak jest pilot ranny, to się nam kółko celownika poszerza.
O, jest, udało się. <clears throat> Poszukajmy kolejnego celu. Może nie ten bombowiec. Za wysoko. Spróbujmy odbić kółko w środku. Samoloty też mają doładowanie. Tutaj mamy czas doładowania, który na krótki czas zwiększa prędkość maksymalną tego Hornecika. Oczywiście wersją rozwojową MiGa piętnaście był mig dziewiętnaście, który powstał po doświadczeniach właśnie koreańskich i na bazie właśnie zdobytych doświadczeń, na bazie, kurde, nie mogę się wysłowić. Po zdobyciu F osiemdziesiąt sześć, po zbadaniu właśnie unowocześniono MiGa piętnaście i rozwojową jego wersję wprowadzono do służby jako mig dziewiętnaście. Tak to miało być. Oczywiście MiGi piętnaście także służyły w lotnictwie polskim. Nawet nasze zakłady produkowały je licencyjnie pod nazwą Lim. Uj. A, padliśmy. Ale coś ta bitewka nie idzie po naszej myśli. Możemy sobie popatrzeć, jak nasi sojusznicy walczą. walczą.
Skupcie się! Przegrywamy bitwę!
No, to już się skupiamy. Mam F osiemdziesiąt cztery. dziewięćdziesiąt cztery. A.
Otrzymujemy raporty o szybko pogarszających się warunkach atmosferycznych. Wsparcie nie będzie mogło do was dotrzeć.
No już nie wyzwoli nasz szpału. Zeszczelili nam go.
Spróbujmy zestrzelić ten ciężki myśliwiec. O, jest. No to właśnie siła ognia MiGa piętnaście. Że dokładnie widać, jak wolno lecą te pociski. O, jest. Z tych działek.
To koniec. Nie mamy już jak się do was przebić. Jesteście zdani na siebie.
Już linia szkwału. Tego F dziewięćdziesiąt cztery dobijmy.
Przeciwnik zajął naszą fabrykę. Odzyskajcie kontrolę nad nią.
Jest. No to ten już do bitwy nie wróci. Oj, znowu pilot dostał. Ech.
Wszystkie samoloty.
Porażka. Niestety porażka. Trzecie miejsce w grupie, sześć tysięcy punktów. Przejdźmy do hangaru. <clears throat> Przyjrzyjmy się tabeli wyników bitwy. <clears throat> Dobrze, mamy siedem zniszczonych celów powietrznych, sześć tysięcy punktów osobistych, dwie asysty, dwieście dwadzieścia punktów zajęcia. Tu mamy podsumowanie, punkty do, tu będą punkty doświadczenia, kredyty, wolne doświadczenie. No, trzecie miejsce w drużynie. Także, no może bitewka nie była genialna, ale mam nadzieję, że materiał o migu piętnaście Wam się spodobał i zapraszam na kolejne materiały z tej i innych gier na moim kanale. Pa!